Jak oceniasz szansę Michała Szpaka na konkursie Eurowizji?
Trochę po tym, po tych naszych tutaj polskich wynikach tak naprawdę się odcięłam od tematu Eurowizji, bo, bo też nie mam czasu, bo, bo też od razu po Eurowizji pojawiły się nowe propozycje i inne rzeczy i, i też się na tym skupiłam, więc trochę nie wiem, jaka jest konkurencja teraz. Wiem oczywiście, znam piosenkę Michała, natomiast nie wiem, co jest z innych krajów, więc trochę nie mogę tego porównać, natomiast nie trzymam kciuków, bo bym, bo, bo by mnie bolały, ale wysyłam mnóstwo pozytywnej energii i bardzo, bardzo, na... chciałam powiedzieć, trzymam kciuki, ale jednak powiedziałam, że nie. Czyli bardzo jestem za Michałem.
Okej, a myślisz, że pojawią się...
Chodzimy na tą samą siłownię.
A, no Michał też schudł. Faktycznie, to jeszcze ja tam muszę zacząć chodzić i może wreszcie będę zadowolony ze swojego wyglądu. Ale dobrze, powiedz mi jeszcze a propos Michała Szpaka. Czy myślisz, że pojawiają się albo będą pojawiać się takie komentarze, że zainspirowaliśmy się trochę Conchitą Wurst, chociaż to jest absolutna nieprawda i jest to niemożliwe. Natomiast ludzie, którzy nie znali wcześniej jego twórczości, mogą tak pomyśleć.
Myślę, że to wszystko nieważne, bo czy oni sobie pomyślą, że on jest podobny do Conchity Wurst, czy nie, to na pewno go usłyszą. I to chyba dla Michała jest najważniejsze i, i też yy, myślę, że dla każdego artysty yy, najważniejsze jest to, żeby ktoś nas usłyszał, usłyszał nasze piosenki. Więc to, to, to co oni później będą gadać, a niech se gadają.